Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was przepis na ciasteczka świąteczne waniliowe rogaliki. Wszystkie składniki na ciasto albo zagniatamy ręcznie, albo w malakserze. Najpierw ciasto chłodzimy pół godziny w lodówce, a później zaczynamy formować rogaliki. Ja najpierw z części ciasta rozwałkowywuję sobie taki długi wałek, który potem kroję na takiej samej wielkości kawałki, żeby wszystkie rogaliki były takie same. I teraz każdy taki kawałek ciasta rozwałkowywuję po bokach, końcówki robię cieńsze i zawijam do środka. No i to by było na tyle. Każdy robimy tak z osobna. Mój każdy rogalik waży około dziesięć gram. I teraz, gdy mamy wszystkie uformowane, pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach przez około dziesięć minut, aż końcóweczki zaczną robić się brązowe. Gdy lekko wystygną, obtaczamy w cukrze pudrze wymieszanym z cukrem waniliowym. No i to by było na tyle. Ciastka dosyć proste, ale za to bardzo pyszne.